Raz, dwa, trzy, cztery. Witajcie kochani na moim kanale, a dzisiaj przygotowałem taki oto zestaw zdrapek, czyli mamy trzy zdrapeczki po pięć, trzy zdrapeczki po dwa euro i jak trzy zdrapeczki po jeden euro. A co ja zamierzam z tymi zdrapeczkami zrobić? Czyli będziemy drapać sobie po jednej zdrapeczce z każdego tutaj, z każdej wartości i sprawdzimy, które zdrapeczki się najbardziej dla nas wykażą. Taki mały sprawdzianik, nie? Tych zdrapeczek zrobimy. To co, moi drodzy, zapraszam do wspólnego oglądania filmu. Jak i na stół ląduje pierwsza zdrapeczka. Jak to wygląda? Można troszeczkę powiększyć. No i co? Elegancko wygląda. Zdrapaczek znany. To co, moi drodzy? Ja przystępuję do zdrapywania. Mamy szczęśliwą świnkę i musimy znaleźć trzy identyczne sumy, żeby wygrać cokolwiek. I mamy tak, dwa razy po jeden euro, czyli szansa na jeden euro się pokazała tutaj. Pod spodem mamy pięć tysięcy. Tu się stówka pokazała, czyli szansa na stówkę. Tu jest pięć tysięcy, szansa na pięć tysięcy i dwadzieścia przekreśla nam tą zdrapeczkę. A ja sięgam teraz po zdrapeczkę z numerem za dwa euro. I to jest taka fajna zdrapeczka z uśmieszkiem, kochani. A w niej musimy znaleźć serduszko lub dwa serduszka. Wtedy mamy sumę razy dwa, czyli drapiemy. I mamy tak, w pierwszym takie tutaj zwierzątka, słonik się pokazał. I jest, kochani, serduszko, czyli jest tym samym wygrana nasza pierwsza. Do tego jest małpa. Tu się kaczor pokazał, krówka, jak i żyrafa.
To co, moi drodzy, zdrapka za dwa euro, a my sprawdzamy, ile wygraliśmy i wygraliśmy tym samym dwójeczkę, czyli to jest pierwsza zdrapeczka wygrana. Dobra, następnie zapraszam na stół zdrapeczkę za pięć euro i to jest ta nasza zdrapka trzy D. dwa i pół tysiąca można wygrać. I to są nasze wygrywające liczby. dwadzieścia cztery, szesnaście, jak i dwadzieścia siedem. Takie liczby musimy właśnie wydrapać niżej. A się zaczęło od dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery i tym samym jest tu nasza wygrana, już druga. Super, siedemnaście się pokazało oboczek, a niżej mamy dwadzieścia osiem, następny oboczek, dwadzieścia pięć, również oboczek, trzydzieści jest to za wysoko, dwadzieścia sześć, o dziesięć oczek za wysoko, jak i dwanaście, do tego jest trzynaście, dwadzieścia dziewięć i ostatnią liczbą jest osiemnaście. A my sprawdzamy, co mamy pod liczbą dwadzieścia cztery, czyli to jest tutaj, a tu wygraliśmy całe, całe pięć euro. Super. Czyli to jest nasza druga wygrana. A my przechodzimy do zdrapeczki za jeden euro, czyli to jest już druga zdrapka po jeden euro. I to jest zimowy los, całkiem nowy, nowa seria tych zdrapek. I musimy trzy identyczne sumy wydrapać. Jest cztery, jeden się pokazało, jeden, szansa na jeden. I tym samym, kochani, zdrapeczka za jeden euro, euro dała nam wygrać. Czyli to jest elegancko. Następnie bierzemy zdrapeczkę za dwa euro. Tę zdrapeczkę na pewno kojarzycie. Musimy wydrapać tygrysa. I mamy tak pandę. Tu się pokazał hipo, krówka, słonik na szczęście, krokodyl, orzeł, koza i małpka. Dobra, następnie zapraszam na stół zdrapeczkę za pięć euro i to jest iks dwadzieścia z multiplikatorem.
To co, drapiemy. I tu mamy takie oto symboliki. Jest to safe, korona, monety, jak i szkatułka. Więc potrzebujemy takie również znaleźć. I mamy tak, worek, gwiazdka przed chwilą była, tutaj bank się pokazał, diament, jak i pierścionek, a niżej mamy oto takie symbole, diamencik. Tu się pliki pokazały, podobne trochę. Tu jest znowu bank razy dwa, portmonetka i niżej przechodzimy. Portfel po raz drugi, sztabki, gwiazdka i ostatnie woreczek. Na dole nie ma już nic, czyli zdrapeczka za pięć euro odpada. A my przechodzimy do trzeciej rundy i zaczynamy drapać zdrapkę za jeden euro. A w niej musimy wydrapać siódemkę, szóstka, zero, piątka i dwójka, czyli zdrapeczka na lewą stronę. Jak i w trzeciej rundzie zdrapka za dwa euro wchodzi na stół. Interesuje nas gruba siódemka albo siódemka w płomieniu. I wtedy mamy wygraną. Jest to jeden, cztery, dwójeczka się pokazała, piątka się pokazała, ósemka i trójeczka się pokazała i szóstka na końcu, czyli tym, zdrap, tym samym zdrapka na lewą stronę. A w trzeciej rundzie zdrapka za pięć euro ma dla nas oto takie symbole, ewentualnie liczby. Jest to nowy plan, jak tu widać, sto tysięcy można wygrać. Interesuje nas gruba siódemka, sztabka i ewentualnie taki klaun. I mamy tak, piątka, ósemka, tutaj jest dziewiątka, zero się pokazało. Jeszcze na pewno trzy pola są, dwa, osiem i ostatnie pole, trójeczka. Czyli tym samym zdrapka na lewą stronę. Czyli kochani, w tym oto wyścigu zdrapek pięć, dwa i jeden euro. Jak widać, mamy remis, czyli po jednej zdrapce wygrany. Oczywiście wartości są adekwatne do ceny zdrapek, czyli złociki. Naprawdę fajna rywalizacja. Jedziemy. Zdrapka za euro. Zapraszam do nie zapomnijcie o lajku. Do zobaczenia.